8 czerwca o godzinie 9 na Stadionie Miejskim im. Henryka Reymana przy ulicy Kościuszki 26 odbędzie się turniej piłki nożnej z okazji dziesięciolecia istnienia Kutnowskiego Stowarzyszenia AKS Starter.
Drużyny, które zostały zaproszone, to nasi goście z Łęczycy, drużyna Hurt TAP Łęczyca, drużyna Expom Krośniewice, specjalnie reaktywowany na ten turniej zespół Galacticos Kutno, następnie reprezentacja Urzędu Miasta Kutna, zespół Hurt PAP Kutno, zespół Libero Kutno, zespół Old Boys Kutno, dwa zespoły gospodarzy, czyli aktualnie grający zespół AKS Starter Egolit. W turnieju wystąpi również druga drużyna Startera pod nazwą Starter Agrowit Kutno. W turnieju również weźmie udział drużyna Viva Kutno. Jest to, przypominam, beniaminek najbliższej edycji Ekstraklasy Kutnowskiej Halowej Ligi Piłki Nożnej.
Oprócz emocji sportowych od godziny 10 do 14 będzie czynny sektor dla dzieci, w którym do dyspozycji naszych milusińskich znajdzie się dmuchane boisko. Będą również liczne turnieje i konkursy z nagrodami. Turniej jest przygotowywany dzięki wsparciu finansowemu Urzędu Miasta Kutno.